Zadanie trzecie. Matura dwa tysiące siedemnaście, poziom podstawowy, sierpień. Wartość wyrażenia jest równa. No tutaj widzimy, że własności logarytmów jak bum, cyk, cyk. Wiemy, że podstawy logarytmu są takie same, no i tu jeszcze stoi piąteczka. No to w takim razie zaczniemy od tej piąteczki. Dodawanie jest przemienne. W takim razie od tego zaczniemy. Czyli mamy logarytm. Tak? I ta piąteczka wskoczy jako potęga dwójki. To jest własność logarytmu, jedna z kilku. No i przepisujemy pozostały logarytm. Następną własnością logarytmu zostawimy sobie tutaj to dwa do piątej. To jest to, że jak mamy te same podstawy tutaj, to można by było te dodawanie zamienić na mnożenie. Zobaczcie, jak to się robi. To jest logarytm, podstawa się nie zmienia i będziemy mieć dwa do piątej. O, tu nawias otworzę. Razy po prostu osiem. Tak to można by było rozpisać inaczej. No to ja tutaj to dalej dzielnie sobie przepisuję. W nawiasie natomiast dostaniemy dwa do piątej razy dwa do trzeciej, bo osiem to jest dwa do trzeciej. Dalej to przepisuję. Wychodzi na to, że mam tutaj dwa do ósmej. I żeby było łatwiej to jeszcze wykonać, to ja tutaj napiszę tak. dwa do ósmej to inaczej można by było zapisać jako dwa do drugiej, bo mi chodzi o czwórkę. I jeszcze do czwartej, bo dwa razy cztery jest osiem, a tu mieliśmy do ósmej. Też własności potem. No i jeszcze raz przepiszę, żeby było wszystko jasne. I to mamy cztery do czwartej. W takim razie do jakiej potęgi muszę podnieść tą czwórkę, tą tu w kółeczku, żeby dostać cztery do czwartej? Do czwartej. <laughs> Czyli odpowiedź B.